Czy trzynaste Zgromadzenie Ogólne Światowej Federacji Luteran, które odbyło się niedawno w Krakowie, rzeczywiście było wydarzeniem bez precedensu, patrząc na sytuację kościołów chrześcijańskich w ogóle w świecie, a w Polsce zwłaszcza?
No oczywiście, że było bez precedensu. Po pierwsze, że Zgromadzenia Ogólne Światowej Federacji Luterańskiej spotykają się, odbywają się raz na sześć lat w różnych regionach świata. Nasz Kościół wystosował zaproszenie, żeby odbyło się, to już było trzy lata temu, żeby odbyło się w Polsce. Konkurowaliśmy z Kościołem w Danii, który też chciał zaprosić do siebie zgromadzenie. Natomiast Rada postanowiła, że jednak zgromadzenie odbędzie się w Polsce, w Krakowie. I był bardzo taki ciekawy dla mnie i ważny argument, że mały Kościół sześćdziesięciotysięczny, jak przetrwał czasy socjalizmu, komunizmu, no i jak funkcjonuje i żyje i działa, no będąc kościołem zdecydowanie mniejszością.
Czy w tym krakowskim zgromadzeniu, w którym uczestniczyło ponad sto pięćdziesiąt delegacji z wszystkich kościołów luterańskich w świecie, z wszystkich kontynentów, jak plasuje się Kościół ewangelicko-augsburski w Polsce?
Uświadomiliśmy sobie jako luteranie w Polsce, że jest nas aż sześćdziesiąt tysięcy, dlatego że właśnie można było poznać, że jesteśmy wspólnotą i tworzymy jedno ciało i w wielu krajach są kościoły o wiele, wiele mniejsze luterańskie.
Aż sześćdziesiąt.
My każdą niedzielę modlimy się za jeden z kościołów luterańskich. Ostatnio modliliśmy się za Wenezuelę, za sytuację gospodarczą, polityczną i za luteran, których tam jest tysiąc dwieście, czterech duchownych tam tylko służy. I kiedy tych kościołów zobaczyliśmy, że takich mniejszych od nas jest bez liku, no to my uświadamiamy sobie, no nie jest z nami tak, tak źle i, i, i mamy rzeczywiście potencjał. I ten potencjał, wydaje mi się, że pokazaliśmy podczas zgromadzenia.
Właśnie to hasło tego zgromadzenia w Krakowie to był fragment listu do Efezjan. Jedno ciało, jeden duch, jedna nadzieja. I ciekawe było wystąpienie gościa waszego, księdza profesora Halika z Czech, znanego teologa rzymskokatolickiego, który powiedział, że chrześcijaństwo znajduje się w przededniu nowej reformacji. To bardzo zaskakujące zdanie, czy to pewien klucz do tego, co zostało tam podejmowane w czasie waszych spotkań?
Ja się zgadzam, że chrześcijaństwo jest, jest w kryzysie, przynajmniej w krajach europejskich. Rozwija się bardzo prężnie w krajach afrykańskich.
Czy efektem tego kongresu, tego Zgromadzenia Światowego jest nowy, jakiś znaczący akt. Myślę o dokumencie, który będzie miał tożsame znaczenie jak pamiętny dokument o uznaniu Chrztu Świętego, o usprawiedliwieniu. Czy taka ranga powstających dokumentów jest w ogóle potrzebna? Czy ten ekumenizm musi iść jednak dołem w życiu, w praktyce, a nie w najlepszych dokumentach?
No tutaj to ja jestem sceptyczny, bo przekonałem się, że nawet te największe deklaracje podpisane przez najwyższe czynniki kościelne ze strony rzymskokatolickiej i, i luterańskiej, mam tu na myśli przede wszystkim deklarację o usprawiedliwieniu, no uważam, że to jest, to jest papier, który przynajmniej jak ja obserwuję, jak ja obserwuję teologię w Polsce przede wszystkim, no to to się, to się nie przebija, nie ma odniesienia do tego.
Wszystko przejmie.
Jeżeli ja moim młodym kolegom mówię, słuchajcie, jeżeli chcecie współczesną teologię luterańską dobrze poznać, to sięgnijcie do wspólnej deklaracji w sprawie nauki o usprawiedliwieniu. Jako egzaminator przyszłych duchownych do, ciągle do tego, do tego wracam. Jeżeli chodzi o uznanie chrztu, to nie w wszystkich krajach jest uznanie wzajemne chrztu. Także to mamy sukces tutaj, że tyle kościołów w warunkach polskich i, i, i Kościół rzymskokatolicki.
W warunkach polskich to działa. Był też akcent katowicki, górnośląski. Delegacja z udziałem ustępującego prezydenta i nowego prezydenta elekta odwiedziła kościół katedralny w Katowicach, tutaj na Warszawskiej, co było dla nich no, takim, myślę, że miłym zaskoczeniem. Czy to było pierwsze spotkanie z Polską i z tym miejscem, z tym regionem?
Tak, tak, pierwszy raz. Gościliśmy tutaj już w Katowicach byłych sekretarzy generalnych, natomiast jeszcze nigdy nie było prezydenta Światowej Federacji Luterańskiej i powiem tak z mojej perspektywy takiej osobistej, że w życiu nie spodziewałem się, że do parafii, w której służę, przyjedzie prezydent Światowej Federacji Luterańskiej, a, na, a teraz przyjechało nawet dwóch, y, ustępujący miał kazanie, natomiast nowy wygłosił y, pozdrowienie. No i myślę, że to sprawi, że Kościół nasz i parafia w Katowicach no gdzieś tam zostanie w pamięci nowego prezydenta.
Bardzo dziękuję za spotkanie i rozmowę z nami.